<laughs> Dzień dobry wszystkim! Tu pan Misio i dzisiaj zrobimy coś, co miałem ochotę zrobić już bardzo, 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 widzowie, dawno. Widziałem, jak Urhara to robi, ale z racji tego, że wcześniej nie mogłem ruszać swoimi rączkami, chciałbym zobaczyć, czy Akinator jest w stanie mnie rozpoznać. Urhary na odcinku udało mu się. A czy uda się u mnie na odcineczku? I pysiu, misiu, mysiu, pysiu, mysiu. Nie zapomnij zostawić tego super kciuka w górę. <laughs> Będzie mi bardzo miło. Czy twoja postać jest prawdziwa? No chyba widzisz mnie. Widzisz mnie, widzu, prawda? Prawdziwy jestem. Ale dobra, spróbujmy odpowiedzieć jako osoba, która nie za bardzo zna aktualną moją postać, więc... Chyba tak. Czy twoja postać nosi spodnie? Nie, noszę płaszcz Akatsuki. Czy twoja postać ma głowę zwierzęcia? <gasps> Nie wierzę! <laughs> Tak szybko? Później zobaczymy sobie, czy Urhara będzie szybciej ode mnie. <laughs> Ha, ciul! Jestem lepszy! Chociaż chyba nie ma co się cieszyć zawczasu. Jeszcze się okaże, że wylosuję kogoś innego. Czy twoja postać jest przerażająca? UW, ja przerażający, ja to słodki jestem, prawda, mysie pysie? Kto uważa, że jestem słodki, niech napisze komentarz. Nie jestem przerażający. Czy twoja postać nosi czerwony garnitur? Czy szata Akatsuki to czerwony... Nie. Czy twoja postać jest psem? <gasps> Tak. Znaczy, powiedzmy, czy twoja postać pochodzi z bajki? Nie. Czy twoja postać mieszka w klatce? Urhara by chciał, ale nie! Czy twoja postać stała się znana dzięki internetowi? W sumie to tak. Czy twoja postać jest zabawką? Tak! Czy twoja postać jest pluszowa? Tak. I jestem pluszowy. <gasps> Trudno mi w to uwierzyć, co się w tym momencie, widzowie, stało. Jak szybko. Tylko 15 pytań chyba było potrzebnych, żeby odgadnąć, że ja to pan Misiu. Ile razy byłem? Byłem 6400 razy, ale tamto zdjęcie to stare zdjęcie. Proszę zaktualizować do nowego zdjęcia, bo ja jestem teraz nowym panem Misiem. Stara forma zostaje na odcinkach Urhary. Ale proszę teraz zaktualizować zdjęcie, bo jestem pięknym nowym panem Misiem. <laughs> Spróbujmy odgadnąć tego ciula Urharę. Czy twoja postać żyje w twoim kraju? Tak. Czy twoja postać pochodzi z anime? Nie. Czy twoja postać nosi damskie ubrania? Nie. Czy twoja postać jest człowiekiem? Jest mędą, a nie człowiekiem, ale tak, ogólnie tak. Czy twoja postać jest youtuberem? He, z małymi zasięgami, ale ogólnie tak. <laughs> Czy twoja postać kręci filmiki o Minecrafcie? Już nie. Czy twoja postać ma ponad milion? Chciałby! <laughs> Czy twoja postać jest graczem?
Tak. Czy twoja postać jest pełnoletnia? Tak. Czy twoja postać nosi okulary? Tak. Urhara nosi okulary. Nie jest związana z League of Legends. Czy twoja postać nosi brodę? Nie. Nic mu nie rośnie. <laughs> Czy twoja postać dużo przeklina? W sumie to nie wiem, czy teraz dużo przeklina. Czy twoja postać gra kiedykolwiek w Boys Bandzie? Wyobrażacie sobie Urhary w Boys Bandzie? Widzowie, wyobraziłem sobie to i ta wizja jest przerażająca. Więc nie. Czy twoja postać gra w Squasha? Nie. Czy twoja postać gra... Tak. Czy twoja postać... Ale i tak już ma więcej pytań niż mi zadano. Ha! Jestem lepszy. Tak. Tak, to Urhara, ale byłem lepszy, widzowie. Ha, ale trochę słabo, że Urhara był więcej razy niż ja. Dobra, widzowie, tutaj zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się mega podobało. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić rączki, łapeczki w górę. Będzie mi bardzo milutko, jeśli zostawicie bardzo, bardzo, bardzo dużo lajkaczy. Piszcie również w komentarzach, jakie serie, jakie giereczki, jakie rzeczy byście chcieli zobaczyć u mnie na kanale. Będę czytał, serduszkował i stwórzmy super kanał, widzowie, wspólnie. Nie tylko ja sam, ale razem. Stwórzmy coś naprawdę bardzo fajnego. Tymczasem to by było tyle na dzisiaj i papatki, pa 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 pa!